Ten jeleń wziął ze sobą sowę. O nie, tylko nie sowa. To jest jeszcze podobno gorsza postać niż jeleń. I jestem w więzieniu, uwięziony i po prawej jest jeleń, a po lewej sowa. Czy mi się uda stąd uciec? Oglądajcie do samego końca. No to klikamy play i zaczynamy. Jesteśmy w więzieniu jelenia i też nowej postaci sowa. Na początku mamy jelenia, on ma czerwone oczy. To więzienie jest jeszcze cięższe, bo będzie też tutaj dalej sowa. I mamy, jest tutaj, jest ona, patrzcie, jeleń i sowa. O nie, dobra, ja tutaj nie wchodzę za te przyciski, bo jeszcze się zamienię i coś się stanie. Teraz spróbujmy uciec z tego więzienia. Kliknijcie łapeczkę w górę, bo ja jestem za kratami. Ej, halo, o, dziewięćdziesiąt dziewięć łapeczek, patrzcie. Tutaj jest napis dziewięćdziesiąt dziewięć dni, patrzcie, i możecie kliknąć dziewięćdziesiąt dziewięć łapeczek w górę. Klikajcie łapeczki, jestem ciekawy, czy, a czy daliście radę w ogóle chociaż raz przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? Napiszcie w komentarzu, jestem tego mega ciekawy. No to zaczynamy. Idziemy tutaj, e, tutaj jest, ojeju, smutny misio. O, patrzcie, tutaj, o biedny, chodź misio, wezmę ciebie, tylko, ej, zaraz nie mogę wejść. Misio płacze tam, zobaczcie. O, zostawcie łapeczkę, proszę. <laughs> Zostawcie łapeczkę dla misia. Dobra, e, zaraz, zaraz, ta sowa wyszła. Eee, czekaj, czekaj, ta sowa żyje! O nie, o nie, ona do mnie podchodzi, ona do mnie podchodzi! Sowo, sowo, nie rób mi nic, zostaw mnie! Eee, podchodzi coraz to bliżej. O, o, a, w nogi! Szybko, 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 uciekamy, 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 jazda, jazda, jazda. Ej, zaraz, zaraz, ta sowa będzie mnie ścigała. I ona próbuje tu wejść, patrzcie. A ja szybko uciekam z tego więzienia od sowy, która mnie ściga jeszcze w dodatku. O nie, tu jest jeleń, dobra, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, do góry, do góry, do góry. Zanim mnie złapie sowa. Musimy uciec z tego więzienia. I jest sowa, patrzy, stoi tutaj. Wow, jaka wielka. Dobra, ale czekajcie, tutaj wezmę, kliknę przycisk, dobrze. Ona się nie rusza, patrzcie, więc mogę sobie przejść, hops, i tutaj podskakiwać. Muszę uważać, żeby nie spaść na dół. Dobra, chodź teraz, hops, przeskoczymy. Dobra, idziemy dalej, ale czekaj, czekaj, jest tam sowa, przyszła, idzie za mną, skacze. O, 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 ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest. Dobra, w nogi, w nogi, ona cały czas za mną idzie, ta sowa. O nie, to jest dodatkowe utrudnienie, bo ona będzie mnie cały czas ścigała przez to więzienie. Dobra, szybko, chodźmy tędy. A tu jest jeleń. O nie, nie wiem, czy mu ucieknę. Tam stoi jeleń, a tutaj jest mój plecak! <laughs> Wpadajcie, widzowie, sprawdzajcie. Nowa rzecz na moim sklepie. Wleciał nowy plecak SmileSlow Team, gdzie dookoła jest logo wszędzie. Patrzcie, tutaj jest nazwa SmileSlow z tyłu. Na dole są minki uśmiechnięte po bokach. Jeszcze możecie sobie włożyć tutaj bidon, butelkę, co chcecie w boku tutaj. Też jest napis SmileSlow Team. Tak samo z drugiej strony. Plecak jest naprawdę dowalony. Duży i rzuca się w oczy. Link w opisie smileslow kropka p l. Wpadajcie, sprawdzajcie. Już jest, czeka na was. Dobra, a teraz idziemy na jelenia, który tam biegnie. Dobra, szybko. O nie, o nie, zobaczył mnie, zobaczył mnie, zobaczył mnie! A, szybko uciekam, uciekam. O nie, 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 on próbuje mnie dotknąć swoją łapą, ale ma czerwone oczy. Dobra, szybko, chodź, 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 chodź. U, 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 a, trzyma mnie! A, złapał mnie!
Wow, dobra, jeszcze raz musimy uciekać. Jeszcze raz, czekaj, tego nie chcę, dobra, uciekamy i teraz on biegnie, jakby mnie spowalnia trochę. Musimy jeszcze raz spróbować, biegnijmy teraz tutaj, dobra, idziemy do góry. Teraz tutaj, jeleń tam stoi, dobra, biegniemy teraz tu, na prawo. Okej, musimy tam wejść. <gasps> Stoi, patrzy, ej, zszedł na dół. Okej, zszedł, a nie, spadłem, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, spadłem przez przypadek, się poślizgnąłem. O nie, <laughs> najgorzej, szybko, jeszcze raz uciekam, zostaw mnie, jeleniu. Czerwone oczy, on jest mega wkurzony. On tu jakieś ma jakieś boksy, kartony. Dobra, idziemy tędy. Okej, chodźmy. O, wkurzył się za... Zawarczał aż. Dobra, idziemy dalej. Tam jest pokazany przycisk, ja go kliknąłem, więc idziemy teraz do wentylacji. Musimy tutaj wejść do środka. Hop, skakujemy do wentylacji. Hops, dobrze. Teraz idziemy na dół. Zium. I raz tutaj idziemy, jesteśmy w łazience. Dobra, w łazience zobaczymy, tutaj coś jest. Halo? Hmm, tu nikogo nie ma. Może tutaj? Pum! Też nikogo nie ma. Może tu? Pum! O fuj, dobra, może ktoś tutaj będzie. A wy możecie kliknąć tą łapeczkę w górę. Teraz o tutaj mamy kliknij, a wy możecie kliknąć pik, o tak łapeczkę. Kto potrafi kliknąć, pum, to klika tak, pik, żeby była łapeczka, zobaczymy, ile wbijemy, dobra? Wy klikacie i ja też razem, wszyscy razem kliknijmy. Zobaczymy, ile łapeczek wbijemy. I patrzymy, czy ktoś będzie za tymi drzwiami. Uwaga, trzy, dwa, jeden, klikamy razem! Pum!
Tu jestem!
Aaaa, Majki, co ty tu robisz?
E, no, to jest toaleta, no byłem w toalecie przecież, no co ty, SmileSlow, nie wiesz?
Ej! Ej, Majki, Majki, też się ukrywasz tutaj, uważaj, bo jest sowa i jeleń straszny, ukrywasz się przed nimi?
O, tak, ja się ich boję, widziałem tą sowę, ona jest taka straszna, SmileSlow. E.
Dobra, musimy stąd uciec. Okej, uciekniemy razem z moim kolegą. Słuchajcie, Majki to jest mój kolega, on nagrywa Minecrafta, możecie wejść na jego kanał, tutaj wam pokazuję, to jest kanał Majkiego, o, możecie wejść, link macie w opisie, na, wpiszcie sobie Majki na YouTubie, Majki Minecraft, to wam wyskoczy. Zostawcie mu jednego subika, on leci po czterdzieści tysięcy. Nie, Majki?
Tak jest, mało mi brakuje, widzowie, już, więc wbijajcie koniecznie.
Tak, a my kopiemy się na dół i idziemy dalej. Dobrze, po, po filmie możecie wbić. Okej, idziemy teraz tu, pamiętajcie po filmie. Okej, chodźmy teraz tutaj i Majki, uciekamy z tego więzienia, uważajmy, bo tu jest sowa i jeleń razem.
Tak, szybko, szybko.
No, takiego więzienia jeszcze nie było, e, ciężkiego. Dobra, idziemy teraz tu, hops, tylko uważaj, nie wpadnij na dół. Hops, teraz tutaj, hop.
E, dobra, postaram się. Okej.
Dobrze, teraz tutaj musimy, uważajmy, deski, tu sowa gdzieś może być.
O, jaki most w ogóle.
Uważaj, te deski pękają!
Oj!
O nie, wpadłem! Ała, co się stało?
O, SmileSlow, uważaj!
Co się stało, lol. O nie, o nie, to się łamie, Majki!
Ej, faktycznie, ale było blisko.
Uuu, skaczę, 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 dobra, dobra, dobra. Uuu, jest, przeskoczyłem. Okej, idziemy dalej, wchodzimy do czaszki.
Daliśmy radę, wow. Ej.
Czerwonej czaszki wchodzimy teraz. Co to jest? O nie, pułapka! Majki, uważaj!
O nie, ej! Skoczyłem do wody, bo, bo, bo.
Pułapka to była, no. Idziemy teraz tutaj do góry, wspinamy się po drabince. Idziemy dalej.
O, szybko.
Tu jest wielki tunel, kula leci! Uuu, schowaj się!
Wow, ej, jakaś zielona w ogóle.
Wow, przeleciała, no i musimy uważać, żeby nas nie walnęła. To jest zielona jak las. Czekaj, może się cofnę.
E, ja chyba lepiej też się cofnę.
Da. Ej, to jest zielona kula, dlatego że jest zielony las yy, u jelenia i on specjalnie zrobił tą kulę taką, ma czerwoną, wiecie, bo on ma czerwone oczy.
Dobra, poczekamy, zleci. Okej, idziemy.
Tak, o, kolejna, kolejna. Dobra.
Go, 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 go! O, szoka, ona jest niebieska jak ty!
Eee. O, faktycznie, jak moja bluza i mój kolor.
Ej! Ona jest taka niebieska jak plecak mój nowy SmileSlow Team, zobaczcie. Takie plecaki, pamiętajcie, są na moim sklepie, link w opisie, smajslow kropka p l, wpadajcie, dołączcie. Akurat możecie wrócić do szkoły jak Sigma, jak SmileSlow Team. Dalej idziemy teraz tu. Chodźmy do góry, po drabince i uważajmy. Tu jest człowiek z lasu, tu są ludzie z lasu! O, o, o nie, sowa!
Wow, e, i ta sowa, e, sowa, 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 szybko!
Sowa! Sowa, sowa, sowa tu jest!
E, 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 e.
Sowa, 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 sowa! O, żeby mnie nie dopadła, żeby...
Dobra, to trzeba przekręcić. O nie, o nie, o nie.
Zablokowała się.
E, jak ona jest straszna.
Czy ona u mnie jest w ścianie? O nie, o nie! Złapała mnie!
Wow, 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 teraz mnie goni!
Wow! Złapała mnie.
E, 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 ja muszę, okej.
Uważaj, uważaj, uważaj. O nie, o nie, drzwi się zamknęły. Uuu, dobra, szybko, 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 szybko. Tu są ludzie z lasu, tu są. Dobra, jakie ona ma oczy.
Ej, ile ona mnie będzie gonić? O.
Ona ma ten... Patrz, oczy, ora, stanęła. Ona ma takie mega mocne oczy białe świecące się, bo to świeci w nocy.
Tak.
A idziemy teraz tutaj do góry. Ciekawe, co będzie na końcu, bo na końcu jest zawsze boss. Musimy dojść do samego końca. Mamy tutaj progres, jesteśmy w połowie, a musimy dojść do tego pucharku tutaj, nie? Więc jak dojdziemy do pucharku, to dopiero będzie boss, czyli nie wiem, czy będzie sowa, czy jeleń, czy co. Chodź raz tutaj.
O nie, ja się go tak boję.
Dobra, klikamy i jedziemy do góry. O nie, zablokowałeś to, Majki! Za ciężkie to jest.
O nie, o nie, o nie, o nie! E, e, e.
Dobra, za ciężkie, ale jesteśmy radę.
Gdzie tu jest redstone? A, dobra.
O, skaczę, skaczę, yy, zablokuję. I idziemy, go! Kafeternia tam jest zamknięte, idziemy na lewo.
U.
Musimy skakać. Zium, pije, pijemy i skaczemy!
O, soczek.
Uhu!
Ale jestem szybki, wow!
Zasuwamy! Dawaj, Majki, za mną!
Biegnę, jestem za tobą, SmileSlow. E,
O, to jest niebieski kolor Majkiego.
Tak, to jest mój kolor ulubiony, dlatego sobie poradzę, zaraz cię wyprzedzę, SmileSlow.
Majki lubi taki kolor niebieski. Dobra, idziemy teraz tu, hops, podskakujemy, teraz tutaj zią, teraz tu zasuwamy, zią, zią, zią.
Wow, wow, żebym tylko nie spadł.
Jestem!
E, jeszcze kawałek.
O, ale na zielono, fuj.
Jest.
Ty też na zielono poleciało. Ten, poleciało nam z buzi takie.
U.
Bleh. Dobra, idziemy teraz ten.
O, odbiło nam się.
Idziemy teraz tu, spinamy się. Dobra, gdzie ta sowa może być? Uważajmy, ona gdzieś tu jest.
Eee, może ona jest za nami, SmileSlow? O, tylko nie to.
Uważaj, bo tu sowa może gdzieś być. Słyszę jakieś...
O, o.
Słyszysz to?
O, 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 faktycznie. Eee, tak, ona tak gruchają?
Słyszę jakby dźwięk sowy. Ona tu gdzieś jest, uważajmy. Może tutaj jest, uwaga, jest tu ktoś?
Eee.
A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Muszę wziąć drabinkę. Okej, bierzemy drabinkę, dobra.
Tak, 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 tak.
Słyszałem dźwięk, ona nas gdzieś obserwuje, ta sowa, i wydaje dźwięki sowie. Dobra, idziemy teraz tutaj, postawimy.
Oni są chyba przyjaciółmi z tym jeleniem strasznym.
Tak, no, ale patrz, tutaj nie możemy przejść, zamknięte za kratami jesteśmy. Kto do mnie zadzwoni? Ej, kto chce mój numer telefonu? Podam.
E, halo, kto dzwoni?
<laughs> Nikt nie dzwoni.
E, babcia?
Ej, może ktoś zadzwoni.
E.
Kto by chciał zadzwonić? Kto ma telefon? Napiszcie w komentarzu. A, dobra, idziemy do góry. Okej, teraz musimy tu przejść, tu przejść i jesteśmy dalej. O nie, czerwone kolce na dole, uważaj. Tu mamy wiatra, który wieje, musimy przeskoczyć.
Dobra, dobra.
Hops, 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 hops. Szybko się pospieszmy, żeby lepiej ta sowa nas nie dopadła. Dobra, idziemy teraz tutaj, musimy uważać, żeby nie spaść na dół. Teraz tutaj idziemy, skaczemy po takich rurach.
Biegnę, SmileSlow! E.
O, Majki już biegnie, dawaj Majki, dawaj Majki, widzę cię.
Tak, jestem, jestem. O, rury, rury, dobra.
Okej, teraz tutaj, hops. O, niebieskie twoje. Okej, idziemy, idziemy, teraz musimy zakręcić Zawory gazu.
Oj. Gazy. <laughs>
Dobra, okej. Ciu, jeden zakręcam, tutaj na dole drugi, patrz, a widzisz jak szybko?
O nie, spadłem! O, te rury.
A ja nie spadłem, ja szybko zakręciłem, ja jestem szybki Bill.
A jak ty to robisz, SmileSlow?
Hops, teraz tutaj, okej, zakręcam trzeci, trzy zawory zakręcone i idziemy do góry dalej. Jesteśmy już w połowie i zaraz będzie boss, ale czy będzie jeleń ze sową, czy sowa, nie wiadomo, nie? Bo to będzie, czekaj, jeszcze będzie szef kuchni tutaj zaraz. O, Majki tam jest na dole, ja w Majkiego wyprzedzam, <laughs> haha, zią.
Uuu. O nie, ja nie mogę zostać w tyle, bo mnie zje on.
Dawaj, Majki, bo zostaniesz tyle.
E, szybko, szybko, szybko. O nie, i ta sowa mnie dorwie, tylko nie to. Będziesz mi musiał pomóc.
No, sowa, ej, właśnie, bo sowa cię można ścigać, uważaj, Majki, bo sowa można ścigać.
O nie, o nie, ja ją chyba słyszę.
Ja tutaj biegnę.
O, o nie!
Zium, wiatrak tu jest, uważaj! Trzeba podskakiwać. Na dole jest lawa. Dobra, dobra, skacz w odpowiednim momencie.
O, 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 o.
Ej, co coś, coś fioletowego leci. Wow, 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 dobra, teraz tutaj, okej, teraz na prawo, dobrze, szybciej skakać trzeba. Zium, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, szybko, pięć skoków, uważaj, Majki. Ja już idę do góry, dawaj.
Uważam, SmileSlow. O, ja tutaj przechodzę.
Majki jest w tyle, a ja teraz mam wielki wiatrak, na który skaczę. O, wieje, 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 ale nie doskoczyłem, muszę raz się odbić. Zium, i lecę, lecę, lecę i jestem, ciu. Okej, dobra, już mamy siedemdziesiąt procent, zaraz będzie koniec. Dobra, dobra, teraz tutaj.
Tak, zaraz skończymy tylko. O, okej.
O, exit jest, widzę, exit jest. <gasps> To jeleń, to jeleń, to jeleń, to jeleń!
O nie!
To jeleń jest szefem kuchni! O, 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 o. Uuu, ała, bije, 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 bije. Biegnie, jakie ma rogi wielkie. Czekaj, musimy wziąć food bazukę i go rozwalić food bazuką. A masz!
O tak, a masz!
Pum, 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 nawalam w niego, dostaję, ale mocno. Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz, on idzie tutaj. O, masz twarz, padaj ty! Jeleniu, a masz! O nie, o nie, on bije mnie, obije mnie.
Uważaj, SmileSlow, uważaj! O, bo on jest naprawdę szybki.
O, o, nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy dam radę. Majki, dawaj, no, jest, spadł, dobra, rozwaliłem go. Chodź, Majki, dawaj, uciekamy.
Idę, cisnę.
Mam food bazukę.
O.
Dobra, idziemy teraz tu, patrz, mogę strzelać. O, zniknęła. Dobra, idziemy teraz osiemdziesiąt procent, jeszcze zostało tylko dwadzieścia ostatnie. Wow, lecę, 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 co się dzieje?
E, a co jak oni nas jednak dorwą, SmileSlow?
Uhuhuhu. Dawaj, Majki, tu jestem, no, dawaj, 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 dawaj.
Eh, biegnę do ciebie szybko, tylko o nie, ta sowa jest za mną.
Skacz, Majki, zapię cię, zapię cię, chodź, chodź.
Eee.
Sowa jest tobą? O nie, sowa jest za nim, o nie, o nie, o nie.
O nie, o nie, o nie, muszę szybko do ciebie uciec.
Najgorzej.
Uważaj, SmileSlow, lecę do ciebie!
Dawaj, dawaj, Majki, dawaj, Majki!
Wow! Oj, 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 ale się zakręciłem. Wow, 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 wow.
Ło, wyleciał, wyleciał, łapie, łapie cię, łapie cię, łapie cię!
O, złapię. O, dzięki, SmileSlow.
O, teraz zapałem cię, chodź. Okej, dobra, zapałem Majkiego, więc idziemy we dwójkę.
O, ta sowa była już za mną.
No, we dwójkę musimy się trzymać razem, bo uważajmy, bo ta sowa może być z tyłu za nami i wtedy, jak będziemy we dwójkę, to może się obronimy, Majki, nie trzymajmy sztamę!
Eee. Tak, uda nam się, na pewno nam się uda, SmileSlow.
SmileSlow Team! Idziemy teraz tutaj do exitu, o, strzałki do góry.
Tak jest.
Idziemy do góry, teraz omijamy lasery.
Juhu.
Teraz uwaga, uwaga, jeden ominięty, dobrze, teraz drugi, cztery lasery.
Uuu. O nie, bo mi grzywkę. O, dobra, już.
Uważaj, Majki! Ziu, ole blisko.
O, lecę za tobą, SmileSlow.
Dobra, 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 SmileSlow Team!
Okej.
Ziu, dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Okay. Ostatni, ostatni. Eee, gdzie tu go minąć?
Jestem! Let's go!
I...
Jestem, jestem, jestem.
Jupi! O nie, o dobra, udało mi się.
Okej, dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy teraz korytarz. O, tu będzie boss, jest go, o, boss tam. Czyli tam będzie albo jeleń, albo sowa, albo nie wiadomo kto.
O.
Nabierzemy, chyba będzie sowa, myślę.
Albo sowojeleń. O nie, tylko nie to.
Sowo jeleń. Dobra, idziemy teraz. O nie, spa! O nie! O nie, o nie! O, o, nie wiem jak wrócić, czekaj, przeskoczę.
A nie.
O nie, SmileSlow.
Spadła mi, czyli spadło mi e, ten plank metalowy, bo jak on spadnie, to wtedy możesz już nie wrócić. Ja jeszcze raz, czekaj, uwaga, uwaga, dobra, biorę ostatnie, dwa ostatnie mi zostały.
O nie.
Dobra, uwaga, uwaga.
Dawaj, SmileSlow, szybko, bo ta sowa zaraz do nas przyjdzie.
Dobra. O nie, spadł mi drugi! O nie, najgorzej!
O nie, co ty robisz?
Ostatni mi został, ostatni mi został! O nie, już więcej nie ma. Nie ma już więcej.
O, poradzisz sobie, SmileSlow, dawaj, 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 czekam na ciebie. O, ja słyszę tą sowę.
Dwa mi już metalowe deski spadły, teraz mam tutaj, dobra, ale się odbija ten, ta deska metalowa, widzisz jak się odbija?
No, rzeczywiście, wow. Dobra, i ostatnie.
Dobra, jest, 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 przyszedłem, przyszedłem, a, a masz, Majki!
Jest, udało ci się! O, o, o.
<laughs> O, jest boss, dobra, uwaga, uwaga, mamy tam las.
Aj, nie, o, co ty robisz?
Nie wiadomo, kto tam będzie, ale wiadomo, że mam nowy plecak! SmileSlow Team! Wpadajcie, sprawdzajcie, nowy plecak już czeka, elegancki, duży. O, tu możecie zapakować naprawdę sporo książek do szkoły. No, trzeba iść do szkoły, link w opisie smileslow kropka p l. A my teraz wchodzimy, uwaga, uwaga, i tutaj jest robot. Ale czekaj, czekaj na tym robocie. Ej, zaraz, zaraz, tam nikogo nie ma! Ej, gdzie oni są?
Ej, faktycznie, może tam...
Co jest, co jest? Ej, czemu w tym robocie nikogo nie ma?
E...
Ej, wow, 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 to jest automatyczny robot, uważaj, Majki!
Wow, wow, może go ta sowa jakoś z góry zasila, czy coś.
O nie, tam nikogo nie ma. A, nawala, nawala, nawala.
E...
O nie, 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 automatyczny robot, tylko nie to. A masz, a masz, a masz, nawalam, nawalam.
E... On strzela, trzeba uważać!
Uuu. Padaj ty! Pu, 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 rozwaliłem go, jest, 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 jest.
Udało się, SmileSlow!
Puuu! Ale wybuch, dobra, rozwaliłem. To był automatyczny robot i teraz jedziemy do lasu.
Uuu.
Teraz jedziemy do lasu. Dobra, uwaga, uwaga. Wjeżdżamy do lasu. I...
Wow, ale szybko.
I o, przejechaliśmy las. Ej, przejechaliśmy las, ale zaraz, zaraz. Wyjechaliśmy z lasu i tutaj strzałki pokazują prosto. Majki, chodź. Idziemy.
Jestem, jestem, SmileSlow.
Strzałki pokazują, żebyśmy szli tutaj prosto, więc musimy wejść chyba na tą górę z kamienia i zobaczyć, co będzie dalej właśnie, no.
Dokąd one nas prowadzą tutaj?
Dobra, chodźmy na to.
Hmm.
Okej, musimy wejść. Jeszcze nie ukończyliśmy. Mamy cztery procent jeszcze na pucharku, nie?
A jeszcze tylko cztery procent. Okej, czyli może stąd uciekniemy i ta sowa nas nie dopadnie, ale ja ją chyba słyszę.
I nie wiadomo, co będzie na końcu. To jeszcze nie koniec, bo jeszcze tutaj jest coś. Czeka, czekajcie, czekajcie, idziemy tutaj, hops, dobra. Tutaj chyba będzie helikopter. Będzie helikopter czekał i zgadłem, uwaga, uwaga, tak zgadłem, jest helikopter, teraz odlatujemy z tego lasu więzienia.
Jest! Damy radę, uda nam się!
Odlatujemy, dawaj, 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 lecimy, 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 lecimy. Woohoo! Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. I zobaczmy, lecimy tutaj, księżyc mamy w tle. I jesteśmy w więzieniu? Co? Ej, łapeczka w górę, patrz, łapeczka w górę.
Ej, co?
<gasps> Tu są wszystkie sowy.
E, jakie one są straszne!
Sowa czerwona. Patrz na to, sowa czerwona. Sowa różowa. Sowa niebieska.
Jak ja!
Sowa zielona.
Sowa żółta, o jak ja. <laughs> Sowa żółta i sowa biała.
Hihi.
Wszystkie tu są sowy, jo, jak one wyglądają, co? O, taka różowa w ogóle.
Wow, nigdy takich nie widziałem!
No i teraz mamy wszystkie sowy i idziemy, tutaj mamy exit, a tam jest jakiś portal. Dobra, może stąd wy uciekniemy. Chodź szybko, Majki, uciekamy z tego więzienia.
O, dobra, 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 szybko.
Ja już tu dłużej nie chcę być, nie chcę być, nie chcę być.
Ja też nie, bo ja się boję tej sowy.
O, tam coś było. Ej, tam chodzi jeleń. Dobra, uciekamy. Wchodzimy do portalu!
Yy, szybko!
Wzią, a wy możecie wejść tutaj po moje fajne koszulki Smilandia. Tutaj czekamy na was wraz z czapką i wiele więcej. Poduszka, bidony, tak samo koszulka. Link w opisie. Smile Team!